Wiatr, deszcz, zimno wysuszają skórę. Czy wiesz, jak ją chronić? Odkryj NutriGold od L'Oréal Paris. Nawilżająca terapia odżywcza, eliksir miodowy, regenerujące witaminy, intensywne odżywienie i ochrona. Dla każdej z nas nowość NutriGold od L'Oréal Paris. Luksus, na który cię stać.
Najlepsza formuła w historii teraz w nowej linii Nivea Volume Sensation do pielęgnacji włosów. Formuła z płynną keratyną i ekstraktem z bambusa nadaje włosom podwójną objętość i intensywnie pielęgnuje bez obciążania. Nowość. Linia Nivea Volume Sensation z płynną keratyną. Nivea. Poczuj, jak pielęgnuje Twoje włosy. Pielęgnacja jest w modzie. Kup dowolne kosmetyki Nivea do włosów za trzydzieści złotych, a otrzymasz modną bransoletkę z kolekcji W-Kruk. Tylko w drogeriach Rossmann.
Calcedonia odsłania Twoje najpiękniejsze oblicze.
Witaj w świecie bezzapachowej, jedwabistej gładkości. Pierwsza podpaska Always z jedwabistą w dotyku powłoczką i technologią Superior neutralizującą zapachy. Nowe podpaski Always Platinum, teraz z ochroną przed niechcianym zapachem.
Cześć, mamo. Gdzie tata?
No przed telewizorem ogląda na zapas. Niedługo wyłączą telewizję analogową. Nas nie stać na nowy telewizor.
Cześć, tato. Nie trzeba kupować telewizora. Wystarczy dekoder D V B T.
Dekoder cyfrowego Polsatu. Polska marka, gwarantowany serwis, wysoka jakość produktu, bezpłatne kanały naziemnej telewizji cyfrowej i tylko z tym dekoderem dodatkowe kanały kodowane w prezencie. Lepszej okazji nie znajdziesz. Cyfrowy Polsat. Już w ponad trzech i pół milionach polskich domów. Wybierz i ty.
Wyobraź sobie życie w bezruchu. Przykra wizja, prawda? Codzienne czynności nadwyrężają stawy. Ja nie ulegam chwilowej modzie. Stosuję Artrostop Plus i robię to, na co mam ochotę. Artrostop Plus to naturalna kompozycja składników wzbogacona imbirem. Artrostop Plus. Sprawdzony sposób na stawy.
Wszystko to, co cenisz, warto otaczać ochroną. Wszystko to, co dla ciebie ważne, warto troskliwie zabezpieczać. A kiedy liczy się czas, warto działać szybko. Wszystko to, w czym się realizujesz, warto w pełni chronić ubezpieczeniem najwyższej jakości. W Warcie wysoka jakość jest od zawsze, a od teraz nowe logo. Warta. Warta zaufania.